Fenrir, ten, którego związano zbyt wcześnie, zanim zadrżały mury Asgardu, zanim miecze bogów pochyliły się ku Ragnarök, był on, Fenrir, nie smok, nie demon, wilk, syn Lokiego, niezrodzony z ciemności, lecz okryty nią przez tych, którzy bali się światła w jego oczach. Urodził się w świecie bogów, ale nie był jednym z nich. Był dzieckiem. Dzieckiem przeznaczenia, a przeznaczeniu nordyccy bogowie nigdy nie ufali. Od początku szeptano, że przyniesie koniec, że jego zęby rozszarpią słońce, że jego oddech rozedrze niebo. Ale Fenrir nie chciał końca, chciał tylko miejsca, między światami, między stworzeniami, tam, gdzie bije serce, nie miecz. Od małego karmiony przez bogów, bawił się z nimi, rósł wśród nich i rósł, i rósł. A z jego wzrostem rósł też strach. Nie patrzono już na niego jak na istotę, lecz jak na zagładę, która jeszcze nie nadeszła. I bogowie nie czekali, aż dojdzie. Postanowili związać wilka. Najpierw zwykłym łańcuchem. Fenrir rozerwał go jak mgłę. Potem kolejnym, grubo kutym, żelaznym. Zmiażdżył go jak liść, aż w końcu stworzono Gleipnira. Nie z metalu, z sześciu rzeczy, których nie ma. Odgłosu kroków kota, brody kobiety, korzeni gór, ścięgien niedźwiedzia, oddechu ryby i śliny ptaka. Szaleństwo? Nie, magia. Bo tylko coś nierealnego może pokonać to, co jeszcze nie popełniło zbrodni. Fenrir poczuł podstęp. Zażądał, by któryś z bogów włożył dłoń do jego paszczy na znak zaufania. Tyr, jedyny, który jeszcze patrzył w jego oczy bez nienawiści, podszedł i włożył rękę. Bogowie się zaśmiali, gdy wilk został spętany. Ale tylko Fenrir i Tyr nie śmiali się wtedy wcale. Wilk zatrzasnął szczęki. Nie w zemście, w bólu. I tak związano przyszłość, zanim miała szansę się obronić. Związano istotę, która jeszcze nie zgrzeszyła, bo powiedziano, że kiedyś to zrobi. Czy Fenrir był bestią? A może istotą, której nie pozwolono nią nie być? Skuty, na odludziu, na skraju światów. Leżał, milczał, czekał. Nie mógł jeść, nie mógł się ruszyć, nie mógł spojrzeć niebu w twarz. Tylko pianę ciskając z pyska czekał na dzień, gdy spełni się przepowiednia. Nie z własnej woli, z woli tych, którzy ją stworzyli. Bo los, gdy się go wystarczająco długo wypowiada, staje się faktem. I nadszedł dzień, Ragnarök.
Ziemia pękła, bogowie runęli z tronów, a Fenrir wyrwał się. Nie jako morderca, jako wyrok. W ogniu i krwi rozszarpał Odyna. Nie z triumfem, z koniecznością, nie jako potwór, lecz jako ten, którego uczyniono potworem. A potem sam padł, zabity przez syna Odyna w akcie odwetu, niesprawiedliwości. I zamilkł świat. A po bitwie nastała cisza. Nie została po nim legenda, została przestroga. Nie przed wilkiem, przed tymi, którzy z obawy przed ciemnością wiążą to, co jeszcze jasne. Bo może to nie Fenrir przyniósł koniec bogom. Może zrobili to sami, w dniu, w którym przestali ufać dziecku. Czy Fenrir był zagładą? Czy może tylko jej symbolem? Wilkiem, który nie ugryzł, dopóki nie został uwięziony. Wilkiem, który nie uciekł, dopóki nie został zdradzony. Wilkiem, którego zła się spodziewano i którego zło uczyniono. Może nadal śpi w cieniu mitów. Może słychać go, gdy dziecko nazwie wilka przyjacielem, a świat każe mu się bać. Może nie był potworem, może był lustrem i jeśli boisz się spojrzeć w jego oczy, to nie dlatego, że on widzi zbyt wiele, ale dlatego, że ty widzisz w nim coś własnego.